Cześć, strony Waffel, witam was w Minecrafcie na NextGame'ie, na Survivalu jest z nami dzisiaj Megi.
Hej.
I ogólnie z tego co słyszałem jest tutaj to dosyć bardzo rozwinięty survival, z tego co widzę to też, no to jakieś skrzyneczki są, jakieś codzienne nagrody, jakieś, nie wiem, głosowania na zrobienie dnia i tak dalej. Odbiorę sobie nagrody tak od razu. Megi gdzieś tam ma już trochę hajsu, niewiele, ma gdzieś tam osadę zburzoną, znalezioną.
Ja tylko rozgrabiłam czyjąś. <laughs> Ja też jestem złodupcem, to jest survival, tak się robi.
Tak, tak. Czemu to są dwie przesyłki? Jedna jest tu po lewej, druga jest tu po...
Y, bo jedne były takie, jak serwer startował, to przez tydzień czy tam dwa codziennie były nagrody do odebrania.
A to są nagrody. A, dobra, dobra.
Ja mam z tego jakąś jedną. O, i dziękuję. A, bo ja nago latam. No to patrz.
Mhm, no latasz nago aktualnie.
<laughs> Dziękuję.
O, kit S V I P. Jakieś tam diaksowe rzeczy i biblioteczki. Wiele mi to nie da tak naprawdę. Niestety. No dobra, to prowadź do swojej osady, czy coś.
A, i na spawnie jest też y, gdzieś tu obok wędzarka taka ogólnoużytkowa, enchant i,
Uuu.
i to takie coś do ulepszania motyczek na przykład netherowe. Jak się taki blok nazywa.
O. Stara jaskinia trolla, ekspiarka. O kurde. Ekspiarka z potworami, spoko. Enchant jest tutaj. Na trzydziesty level od razu?
Bardzo dużo warto.
To po co ja mam w kicie V I P-a biblioteczki? Po co mi to jest? O, fajnie, woda to jest.
A no nie wiem, żeby ci ładnie było, albo żebyś miał swój u siebie, żebyś nie tepać.
A tak, o, po co? Albo żeby, żeby mieć to blisko gdzieś, nie? Żeby nie musieć latać do publicznej. A już we mnie strzelają, już nawet ze spawna nie wyszedłem. Czyli co, powiadasz, tutaj trzeba sto tysięcy na kuboida?
Nie daj się. Co, jakie sto tysięcy? Broń Boże, stówę!
A ile to tam? Stówę po prostu?
Tak, tylko że tutaj jest taki taryfikator i taki cennik, że <laughs> ja grając od dwóch dni zarobiłam y, siedem dolarów.
O kurde. No i aktualnie mam pięć codziennego bonusu.
Tu wszystko idzie w grosowych sprawach.
Czekaj. Zakup działkę.
Cuboid taki najmniejszy, trzydzieści dwa na trzydzieści dwa to jest stuwa, większy jest pięćset, a są jeszcze kuboidy w netherze i endzie.
Czekaj, to jest zwykły, to jest lepszy, to jest netherowy i endowy. Czekaj, to ten zwykły. I no, setka, setka.
No widzisz, nie kłamałam cię.
Mhm. I ja jako S V I P mogę mieć... Czekaj, to jest S V I P i E V I P, a ja mam S zwykły jako youtuber?
Ty chyba S? A nie powinieneś mieć E?
Chyba powinien mieć E, ja normalnie mam E. Czekaj.
A to może tu są jakieś, jakieś klasy youtuberów.
No jakby... Jest kit E V I P-a? Bo ja mogę S V I P-a tylko.
To czekaj, czekaj. No jest Ewi, bo są trzy, było losowanie gdzieś tam w Discordzie, czy chcemy dwie rangi, czy trzy i przegłosowano na trzy.
O. A, no spoko, to nie wiem. Ogarnij się, potem się spyta, czy tak powinno być, czy nie.
To,
No to ten, profesor swojej osady.
to ja mam propozycję, ale ja już cały czas tu jestem, ja czekam, aż się tepniesz.
No. Jesteś? A, dobra, dobra, dobra.
To nie jest moja osada, to jest sorce.
Tak, to, to jest skradzione, kurde, ograbione przez ciebie.
Czy, no właśnie nie przeze mnie.
Nie? A, no dobra, dobra, dobra.
Nie, bo wiesz, tu serwer przez jakiś czas, ja z racji, że jest ograniczony świat, to już ktoś tu doszedł.
No. No rzeczywiście rozpierdzielone ładnie tutaj.
Ale ktoś się obok pobudował.
Kit?
Plus jest taki rynek serwerowy, gdzieś tam daleko na spawnie i pod warpem, że villagero, villagerzy i siururu, to jest pospólstwo wieśniaki hatfu.
Mhm. A takie normalne wieśniaki, czy taki zwykły sklep?
Nie, y, <laughs> na pluginie, ja tylko tak się śmieję z nich zawsze, że, że chytrzy są.
A.
Można na przykład za trzydzieści dwa bloki szmaragdów kupić mm, cuboid netherowy i endowy, jakoś tak.
O.
A za sześćdziesiąt cztery bloki ten drugi.
A. No spoko, spoko, dobra.
Plus można na przykład wymieniać stakami drewno, jakieś tam rzeczy, też właśnie na szmaragdy, żeby to zdobyć.
To ładnie, to jest dużo rzeczy do ogarnięcia, kurde. To ja myślałem, że to jest jakby tak dosyć mniej rozwinięte, a tu się okazuje, że jest więcej niż, niż podejrzewałem.
No bardzo, tylko jak ktoś... No jak tyle ulepszeń i co ty myślałeś, że co, że nic tu nie ma?
No nie, no pewnie, że jest. Tylko myślałem, że będzie mniej rozwinięte.
A, no dobra.
Dobra, to co, co my mamy tu zrobić? Nie wiem. Kopać czy jak teraz?
Znaczy nie wiem, bo ja tu, ja tu zasadniczo sobie doszłam, bo miałam iść na minus trzydzieści tysięcy, na minus też, albo jakieś pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, no a dziesięć i się skończyło.
Ech.
Więc no, albo możemy tu pokopać, albo możemy iść gdziekolwiek dalej.
Nie wiem, no ja bym na pewno sobie załatwił jakąś zbrojkę, bo tak nagi latać to słabo. Jeszcze nie wiem, jakieś jedzonko by się przy... O, mam, mam przecież z kita te jedzonko.
Mogę ci dać, czekaj, torsik ci dam.
A kit S V I P można brać co dwa dni. Tak ciastek na dwa dni, trochę niewiele. O! Dzięki, czekaj, a kit V I P jeszcze i kit gracz.
A ja mam mięska trochę.
Co ja dostanę? Kolejny mam diaks kilo. Kolejny stack je, ciastek, super, super, spoko. To mi się przyda.
Kurde, bo ja tu wczoraj, przedwczoraj byłam i gdzieś tam się na dół dokopałam do magazynu, tylko teraz nie wiem, jak tam wejść.
Magazynu? Ktoś tu miał magazyn?
No, tu pod spodem była nawet farma brodawek. Widać, że ktoś tu coś miał jakby w stylu gildii, tylko że jeszcze nie dorobili się na kuboida i zniszczyli.
O. A, takie buty, dobra. No to trzeba to znaleźć. Te ich rzeczy. Może coś znajdziemy ciekawego.
To jest dokładnie gdzieś pod wiochą.
No dobra, to szukamy, szukamy.
A tam obok mieszka taka y, ch- chyba dziewczynka, czy nie wiem, coś mi się zdaje. Jak dołączyłam to pierwszego dnia, to widziałam i w sumie do, dość często widuję na czacie.
O.
I ma bardzo wielką kaktusiarkę i taką, taką ładną.
Ty no rzeczywiście.
Tylko śniegiem przysypana, ale patrzę głęboko. Ziu!
Czekaj, czekaj. Ej, kurde, jakie to jest ogromne!
Nie chciałabym tam stać. No bo tu ludzie zarabiają, wiesz, jak zarobisz pieniądze nawet za takie zwykłe sprzedawanie, nie wiem, chociażby kaktusów, to możesz sobie kupić kolor na czacie, albo jakiś efekt, albo takie rzeczy, no takie, co się nie kupi na zwykłym serwerze za taką walutę, dlatego to jest ciężko zdobyć.
A. Ale serio, to jest głębokie.
A i, i polecam serwer, bo y, gracze, nawet zwykli, mogą kupować jajka.
O. O, Enderman, Enderman, tuczemy, chłopa, tuczemy!
Oczywiście, o, enterek.
On, jest dzień.
A ja to nie mam czym.
Jest dzień, ja mam tylko siekierę.
A mam, o, i nie ma go, kurde.
No zniknął chłop. Już chciałem go tłuc. O, jakieś siemaneczko chce się do mnie tepać. No, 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 panie. Zabijemy go. Nie mogę tu skakać.
<laughs>
Nie mogę tu przejść, ty.
A ty nie widzisz, że to jest bariera?
Nie.
Jak to? A masz ustawione jakieś paczki na serwerze czy coś?
Eee, no, to może shadery.
Ja, ja tu widzę, że jest. A, możliwe. To takie coś jak na skybloku wyspę oddzielało w powietrzu.
Zaraz to jest granica świata?
Tak, to jest granica świata. dwadzieścia.
A, o to chodzi, dobra. Tak rozkminiałem, czemu tutaj jaki normalny typ ma jakieś bariery, nie? No to przecież granica świata jest.
Dziwi mnie, to jest pierwszy survival, który ma taki wielki światowy cuboid jakby.
Mhm. O, ładne tutaj budowle mają.
Wszystko wykonane.
Jakieś skrzyneczki.
A właśnie, bo to dziewczyna,
A, nie mogę tego otwierać. Dobra, to ma cuboid dalej typ.
bo to jest typ, jakaś chyba typiarka. O, a ja tam skaczę, tam jest woda, elo.
O!
Uhu. O, tu jakieś kotki, o jak ładnie, można to zwiedzić.
Jest tam bezpiecznie? Dobra, włażę.
Tak jest. Ja tu w kolei...
O, ładnie. Redstone.
To dzień dobry.
Co my tu mamy? Uuu. Ładnie.
Proszę, a tu jest ta pani, która ma kotki i że pani albo pan, nie wiem, o to jest on.
O! Awczy? A to jakiś dobry ziomek jest? Nie, nie pobije nas?
Nie wiem. Nie wiem, bo nie znam, nigdy z nim nie pisałam, ale jest bardzo <laughs> czystym graczem, bo go widuję. Widać ktoś to ten.
A, ale jak nie jest agresywny wobec ciebie.
Nie wiem, nie miałam nigdy styczności, może mnie też stąd iść, to później będzie dawaj.
Ale jak to, jak to, jak to ty go widzisz, że tu często łazi, a, a on nie widzi ciebie?
Nie, nie wiem, się komuś na chatę ktoś jawczy.
<laughs> Dobra, może jednak uciekniemy, bo chłop nam ma D D N set.
Ja nie wiem, on może to spowić, ja sobie idę stąd.
<laughs>
Później jak się dawczy, to najwyżej mu powiemy, że miał wjazd.
Czekaj, czekaj. E.
Łej. Panie, obudź się, wake up.
I będziemy robić nagrywki z tego, jak ludzie awczą na serwerze, a my ich <laughs> tym podglądamy.
Czekaj, co on tu jeszcze ma? Mam nadzieję, że nie dostanę, nie wiem, <laughs> lepy na łeb za stalking.
<laughs> Powiemy się, zapytamy, czy się zgadza na nas, na, na sąsiadów. Mnie to filmowy bardzo podoba.
Tak. Mhm, no ładny taki.
Chyba żeby gdzieś się wybrać na ocean, o, i się zrobić pod rafę.
O, koty! Kurde, ciekawe kiedy chłop wstanie. Ale ja bym się, ja bym się przestraszył, jakbym się obudził z awka i zobaczył kogoś.
<laughs> Że YouTube do ciebie wbił na chatę. <laughs> Gdzieś na...
Ej, a tu na kuboidach innych można wysadzać creepery?
Jak to znaleźć creepery, co?
Wysadzać.
Można to sobie ustawić, a jak on ma, nie wiem.
A, no to dobrze właśnie.
Zasadniczo ja od paru dni sobie tu koło niego koczuję w tej wiosce i póki co jeszcze ani razu nie miałam z jego powodu nieprzyjemności. O, tu jakieś ładne coś.
A, no ale pewnie, pewnie tu łazi, widział cię jakoś.
Może widział, może nie, bo ja na shifcie latam się <laughs> kitem.
A, no tak, tak, kurde. Nie, może wkopmy się gdzieś, poszukajmy jakiejś jaskiń, coś takiego, coś fajnego zróbmy. O, dopiero teraz wyszliśmy z jej kuboida, albo jego.
O, albo zrobimy jakiś konkursik na serwerze wśród graczy. Jeśli mamy graczy survivala, kto nas koło siebie zaprosi. <laughs> I, i ten, i będziemy sąsiadami.
Ty... E, konkurs na sąsiada?
Tak, konkurs na sąsiadów, dokładnie. Może ktoś nas przygarnie.
Eee.
Chyba że będziemy żyć w totalnym odizolowaniu gdzieś na zadupiu. Albo w tej wiosce.
Te. No, to zrobimy, kurde, gildię widzów. Wezmą się ludzie, obudują dookoła nas.
O no.
A jest jakiś ten, że trzeba...
Ej, a czemu nie? Zróbmy osiedle. <laughs>
No to ciekawe w sumie by było. A można zrobić coś takiego, że ym, jest jakiś limit, że trzeba w jakiejś odległości kuboidy mieć od siebie?
Nic mi na ten temat nie wiadomo, więc raczej nie.
A, no dobra. Bo na Lewilacach jest coś takiego.
Żeby po prostu na siebie nie zachodziły.
Co?
Żeby po prostu na siebie nie zachodziły. Dlaczego się nagle tak cicho zrobiło?
Nie wiem, kopię. <laughs> Kopię sobie i, i, i no...
A, okej, w porządku.
No tak, no kopię sobie po prostu.
Nie no, myślałam, że jakieś problemy z połączeniem.
Nie no, mam, nie wiem, półtora staka tego. E, kobla, mam stak węgla, mogę... O, lawa gdzieś niedaleko. O, bym prawie wpadł do lawy. Pany, kopię se spokojnie, a tu nagle o, cyk, lawa. Dobrze, że świeci, bo bym może nawet nie zauważył. Nie bij. Ty mały! Mam perłę! A co ważniejsze, blok trawy. O, jest drugi. Znowu z blokiem trawy. Ale co, co one robią w dzień? Co, czemu one tu łażą?
Nie bij! On nie może mnie bić?
A że co, kto?
Enderman nie może mnie bić. A już drugiego zatłukłem, a on se tak łazi, przytula się i, i nic.
A jesteś na czyjejś działce?
E, no, jestem na działce tej, tego chłopa.
No, może w ogóle ma to wyłączone, chociaż nie wiem, ja się u niego biłam z, z tym, z zombie, ale zombie w sumie też mi nie zadało obrażeń. Hmm.
Hmm.
Wow.
No to może na kuboidach jesteś niezniszczalny. A z, wejdę, wejdę tam jeszcze raz, zobaczę, czy tam typ posiedzi, czy awczy.
Jesteś Bogiem.
Widzę po niku, że dalej podskakuje sobie w wodzie i nic nie robi.
Ale już obkminiłam, że najszybciej zarabia się na brodawce netherowej. Na staku wychodzi aż dziesięć ten, dziesięć dolarów.
Powiadasz?
Tylko że nie było nas jeszcze w netherze, a brodawka jak już jest nawet, jak stwierdza się znaleźć, to już wątpię, żeby tam była.
A. To można od kogoś kupić zawsze.
Także no, kogoś trzeba wyszukać.
No może ta dziewczyna nam tu da, czy tam chłopak, nie wiem, mówisz, że dziewczyna, to może i dziewczyna.
Ale w sumie to nie wiem, mi się wydaje, ale może być chłopak.
Totem... Totem nieśmiertelności się sprzedaje za pięć dolarów. No nie wiem, trochę...
No, tak się właśnie.
Trochę dziwne. O, nawet główki można tutaj sobie kupić.
A no można, właśnie, bo ja mam parę główek graczy już nawet.
Mhm. Graczy? To jak zabijesz kogoś, to dostajesz?
Nie, ktoś miał w bazie powieszone, tam co mówiłam, że znalazłam. I mam też dla ciebie niespodziankę, ale to ci później dam.
No. Okej. Zaraz. Tylko muszę znaleźć węgiel w tym sklepie. Nie no kurde, ja jednak wolałbym, żeby tu był jakiś podział.
A właśnie dziwny jest trochę ten sklep, bo się wydaje, że jest bardzo dużo, ale na przykład nie ma, nie ma grzybów. I nie wiem, no zarabianie na grzybach to jest, na grzybach to tak jak na wszystkim innym.
A jest węgiel?
Nie, właśnie nie ma węgla, są głównie bloki.
Bo niciula nie widzę nigdzie. I... Nie ma właśnie węgla?
A w ogóle rud nie ma, nie ma jedzenia.
O kurde, ej, to z kopania niewiele tu się zarobi. Z samego kobla?
Pod względem ekonomicznym tu jest na hardzie i w sumie świat też jest na hardzie.
Taki symulator polskiego przedsiębiorcy. <laughs>
<laughs> Symulator Janusza. <laughs>
Te, chodź się klepać na łapki. Gdzie ty jesteś?
Czekaj. Biznesy robię.
Biznesy?
Kupuję na stronie, no na stronie jestem. Te, te przelew.
A, no tak, tego kupujesz, te, te, V I P i tak dalej. No, o, czas postalkować pana z nederytowym setem. No co pan robi? Dalej się pan kąpie. No kurde, nie wiem, czekaj. E, I do... Elo nie awcz. Dostanie jakieś powiadomienie dźwiękowe? Może jak mu zasadzę z łopaty?
No nic, no chłopie, obudź się. Pany! Co jest? Tak, ja też chcę się pokąpać, kurde. Oj, czekaj. Ja i mój friend, którego <laughs> nie znam. Dobra. Nie wiem, no chłopie, obudź się. Jak, jak chłopa obudzić? Nie wiem, jak budzisz ludzi? Magi, jak budzisz ludzi? A, ją też trzeba obudzić. Jadł mu pod uchem, może usłyszy. Nie, no pany. Stary niedźwiedź mocno śpi. Obudź się, spójrz na ten ekran. Mordo, spójrz na ekran. Obudź się. <laughs> Masz jakiegoś randoma w bazie. Nie no, jak nic, awczy, no nie obudzisz go. A to legalne w ogóle tak awczyć? Raczej nie. Oj, chłop będzie miał przypał. A potem mnie zabije za to, że miał przypał. Aj, aj, aj.
Ale dziwne, bo tu jest wywaza- wywalanie z A F K za, e, za pięć minut chyba.
E, chłop ma wodę i ustawił sobie coś na spacji.
A,
I on cały czas skacze i go nie, nie wyrzuca go dlatego. Aj, aj, aj.
ty nie. Hmm.
Ale chłop dostanie pod... <laughs> Ale przypał będzie miał.
Ale to za to w sumie to faktycznie jakby ktoś z administracji to z- u nas zobaczył, to, to tak... A to tym bardziej pokażemy.
No ten <laughs> chłopiec gwiazdą odcinka, no.
Że siedzi niby tyle na serwerze i gra.
No ty takie, no siedzi, siedzi i mnie nie widzi, no już wiemy czemu cię nie widzi, no kurde, awczy cały czas. On własnego ekranu nie widzi. Ja mu tu macham, ja mu jem pod uchem, żeby mnie usłyszał.
Za trzy dni
A nic, nic, nic.
na jego działce nikt go nie ten, nie zabije. Chyba.
Mhm. No nie, nie mogę go bić.
No to z P V P wyłączonym kupioną, a to w ogóle tysiąc kosztuje.
A co, tysiąc kosztuje z wyłączonym tym?
Możesz specjalnego kuboida kupić, gdzie nikt się nie będzie mówić.
Zakup działkę. Tu normalnie. Wybuch creeperów on, off, on. Wybuch T N T. Czyli mogą ci armatami rozwalać na tym podstawowym. Niszczenie bloków, otwieranie skrzynek i tak dalej. A, posiadasz ochronę przed. A, okej, okej. Edytowaniem powiadomień wejścia, wyjścia. Działaniem enderpereł. No tutaj jest więcej tych ochron. Tu nie ma przed walką. A tu... Obrażeniami zadawanymi przez moby. Ale nie ma nic o graczach. Ty, no nie wiem co robić, to nie wiem. Kopiemy i spróbujemy zarobić to? Czy jak robimy?
<clears throat> Czekaj, ale co skopiować?
E, kopie, czy kopiemy? I próbujemy zarobić na tego kuboida i coś robimy potem w tym kuboidzie. O, patrz, masz już Ewipa, masz, masz.
No, już mam. Ja automa- I to bardzo szybko, bo przed chwilą nie miałem, już mam.
No. O, dwadzieścia pięć własnych sklepów, V I P chat, kolory na czacie, ileś tam set home, nie wiem, nie widzę nic.
Mm, coś
E, chyba, że jakbym...
chyba dwa albo trzy więcej od podstaw.
E, plus trzy dodatkowe set home, pokój E V I P pod warp E V I P room, ciekawe co to robi. Trzy działki trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, trzy działki sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery, trzy działki ogólnie wszystkie. Efekt totem, green spark, ender chest, czapka, repair, kowadło, kolorowanie itemków i pogrubianie, połączenie konta z Discordem, wtedy masz E V I P, dodatki na Discordzie. E, dobra, dobra.
Dodatek na Discordzie to jest głupota, bo to jest to, kto, to, co zwykły użytkownik ma wszędzie na każdym innym. Nie wiem, czemu tutaj dali to jako jakoś premium rzecz.
A nie wiem.
Załączanie plików na głównym tekstowym albo dodawanie reakcji na kanale.
E, b, nie wiem.
No to jest dziwne. Ale reszta rzeczy spoko, czuję się o, bogatszy. Na pewno Ender Chest się przyda, bo bez tego to...
Mhm, no, no, no. Ja taki biedny nie mam. Ja mam Ender Chesta, czekaj, ty ja mam E V I P-a?
Czy y, S V I P. Nie, S V I P też ma Ender Chesta, też ma H U D, też ma Repair.
Nie no.
O, ty nie masz na przykład to samo to kowadło, ale kowadło to w ogóle jest coś dziwnego, a dobrze mi się przyda.
A. Anvil? Nie no, kowadło mam, no to... E, e.
Ale czekaj, ma, ale masz takie kowadło w, w komendzie?
Tak? Wziąłem, wpisałem Anvil i mam otwarte kowadło, takie piękne.
Ty, czyli ty faktycznie masz V I P-a, to czemu się
Ja mam E V I P-a, ale ja nie mam kita do E V I P-a. Dobra, ale chyba kontynuować będziemy już następnym razem, nie? Coś tu byśmy musieli sami pokopać, pozbierać, byśmy zrobili kuboida, coś zbudowali, co nie?
Mhm, tak, tak. Tylko że tego zarabiania to musi być sporo.
No, to coś tam pokopiemy, pozbieramy. No, a na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia, siemka.
Pa, pa! <laughs> Dzieciaczki.
<laughs> Dzieciaczki!
<laughs>
<laughs> Jezu, jak to brzmiało! <laughs>
Musisz to stawić.
Jak, jak jakiś ksiądz. <laughs>
<laughs> Chodź, chodź, zobacz co tam pod sutanną.
Mm. O Jezu.
Palmę na Wielkanoc.
O Jezu Chryste.
<laughs>